Kongres Nowej Mobilności 2023. Moim i Państwa gościem jest Tomasz Jonio, Komenda Główna Państwowej Straży Pożarnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
W ubiegłym roku pożarów aut elektrycznych było i tak, przed rozmową chciałam powiedzieć, że 10, ale już tu sobie to potwierdziliśmy, sprostowaliśmy i było ich dokładnie 7. Tymczasem pożarów aut spalinowych było 8333. No wydaje się, że tych pożarów elektryków wcale nie ma tak dużo. Pytanie, czy to nie jest po prostu efekt skali, że jest ich mniej, więc pożarów się mniej wydaje.
I jest to i nie jest efekt skali, tak? Pożarów elektryków jest zdecydowanie mniej. Próbowaliśmy przy okazji zespołu tworzącego zasady postępowania dla strażaków, aktualizowaliśmy je właściwie w oparciu o najnowszą wiedzę, próbowaliśmy dokonać analizy takiej porównawczej ilości samochodów ogólnie do ilości samochodów elektrycznych i tym samym pożarów jednych do drugich. I aktualnie być może jest za mało jeszcze elementów do porównania, ale na dzisiaj tych pożarów na pewno nie jest więcej niż całej reszty, tak? Czyli elektryki się oczywiście palą, tak jak każde inne samochody, one są w różnym wieku, już też trzeba o tym pamiętać, że pojazdy elektryczne, które nam się spaliły w zeszłym roku, miały ponad 20 lat, były takie przypadki dwóch lub trzech, jeżeli dobrze pamiętam, to były bardzo stare samochody, które sobie przez 20 parę lat jeździły. I z drugiej strony mieliśmy oczywiście też samochody nowe, bo gdzieś z jakiegoś powodu się takie zdarzenia dzieją, ale to samo dotyczy samochodów spalinowych, tak?
Ale czy my już wiemy, jak gasić auta elektryczne?
Zdecydowanie wiemy. Po to dokonaliśmy aktualizacji zasad postępowania, po to, żeby strażacy wiedzieli, po to, żeby też pewne elementy, które medialnie były bardzo mocno nadmuchiwane, niekoniecznie wiązały się z faktycznym naszym podejściem i z prawdą w ogóle do postępowania i żeby też strażacy mieli pełną wiedzę i nie powtarzali pewnych elementów zasłyszanych w internecie, dokonaliśmy aktualizacji zasad. Oczywiście wiemy, że jeszcze pewne elementy być może trzeba będzie wypracować w związku z jakimś rozwojem technologii bądź wiedzy, ale aktualnie strażacy w maju tego roku dostali nowy dokument i też długo nie trzeba było czekać. 3 dni później pierwszy pożar elektryka z nowymi zasadami, gdzie zastosowano nowe wytyczne i od razu, co się nam rzuciło w oczy, to wydźwięk medialny pod tytułem najpierw znowu przed pożarem, znowu będzie się palił dobę, dwie, nie wiadomo co się będzie działo, a po pożarze takie artykuły pod tytułem coś dziwnego się wydarzyło, paliło się za krótko, więc no po to stworzyliśmy te zasady, żeby strażacy tam nie tracili czasu, żeby mieli wiedzę co, kiedy, jak robić. Zastosowaliśmy pewne elementy, których wcześniej nie było. Głównie o nasze bezpieczeństwo oczywiście chodzi, ale no też, żeby po prostu mieć pełną wiedzę, jak postępować, nie tracąc zbędnego czasu przy działaniu.
No to ja się zapytam, jak Państwo to dokładnie robią, bo powiem, co ja wiem z internetu. Ja wiem z internetu, że żeby zgasić auto elektryczne, trzeba mieć potężny kontener. Do tego kontenera trzeba wrzucić całe auto elektryczne, zamknąć je w tym kontenerze i ono tam się będzie samo wewnętrznie jakoś tam ugaszało powoli. Czy tak to wygląda? I jeżeli tak, to czy każda jednostka Straży Pożarnej w Polsce ma już taki kontener?
Trochę nie, trochę tak. W sensie poprzednie zasady postępowania, które nie określały kontenerów, weszły w 2020 roku, ale tworzone były wcześniej. Nowy temat w Straży Pożarnej, nowy temat w Polsce, wiedza jeszcze wtedy była niepełna, więc pewne elementy nie zostały doprecyzowane. Kontenery pojawiły się właśnie w tym okresie między 2020 rokiem a 2023, kiedy tworzyliśmy nowe zasady i tutaj już doprecyzowaliśmy ten temat. Pojawiły się problemy z kontenerem, a właściwie z postępowaniem z odpadem powstałym po umieszczeniu takiego pojazdu do kontenera. Przeanalizowaliśmy to, co zalecają producenci pojazdów w kartach ratowniczych i ten kontener tam nie do końca się pojawia, a są producenci, którzy wręcz zakazują zalewania pojazdu wodą. Więc teraz bardzo mocno rozpisaliśmy temat, ile czasu, od jakiego poziomu chłodzić te ogniwa, jeżeli faktycznie one tego wymagają, bo to znowu był temat, niektóre elementy były chłodzone niepotrzebnie. My teraz bardzo mocno określiliśmy ramy po to, żeby było bezpiecznie i nie tracić zbędnego czasu podczas naszych działań. A kontener wpisaliśmy już jako taka totalna ostateczność z pewnymi obwarowaniami. I jeżeli chodzi o wyposażenie Straży Pożarnej, aktualnie mamy 3 takie kontenery zakupione, zaprojektowane stricte pod względem wykorzystania do celów gaśniczych z pojazdami elektrycznymi. Oczywiście z funkcją dodatkową
Ale jeżeli nie kontenerami, to czym gasicie?
wodą. Po prostu wodą. Po prostu wodą dodatkowo jeszcze przy okazji aktualizacji usunęliśmy pianę gaśniczą jako zalecany środek w przypadku samochodów o napędzie elektrycznym, jeżeli zostaną zidentyfikowane. Doszliśmy do pewnych badań, gdzie potwierdzone zostało większe przewodnictwo prądu. I takie rozlewisko piany, które by się długo utrzymywało pod samochodem, pewien rodzaj dodatkowego zagrożenia mógłby stworzyć dla ratowników, więc tej piany się pozbyliśmy. Jest to też spójne z tym, co producenci zalecają w swoich kartach ratowniczych, więc mamy zapewniony większy poziom bezpieczeństwa, określone warunki, kiedy trzeba w ogóle tego chłodzenia dokonywać, czego przy tej baterii nie robić, po to, żeby właśnie się to odbywało w sposób bezpieczny i skuteczny z naszej strony.
To już na koniec ostatnie pytanie, bo auto elektryczne to jest coś, co nie każdy posiada. Sporo Polaków posiada natomiast elektryczne hulajnogi, rowery elektryczne i tego typu sprzęt. Co zrobić, jeżeli nam się one zapalą? Jak się zabrać do gaszenia?
Znaczy, zanim się zapalą, to proponowałbym o nie dbać. I to dbać od momentu zakupu, czyli unikać jednak takich totalnie niepewnych źródeł kupionych, uszkodzonych sprzętów, skupionych ze źródeł totalnie niepewnych, jakieś aukcje bez potwierdzenia certyfikatów, jakieś przeróbki, tych elementów bym unikał, bo to generuje niestety duży problem. A jeżeli już dojdzie do takiego pożaru i jesteśmy przy tym elemencie, już w ogóle zgodnie z instrukcją postępowanie wcześniej, czyli nie ładować, kiedy nie jesteśmy blisko, nie zostawiać tego elementu w takim Bez dozoru, bo to jest to ryzyko największe ewentualnie wystąpienia pożaru, ale już jeżeli do niego dojdzie i jest taka możliwość, to usunąć się z tej okolicy, albo jeszcze wcześniej usunąć ten sprzęt po prostu z okolicy materiałów palnych, powiedzmy. Czy to mieszkania, domu, czy samochodów, czy innych elementów, które mogły się zapalić. Jeżeli mamy podręczny sprzęt gaśniczy, spróbujmy to gasić. Oczywiście dzwońmy na 112, powiadommy to naszą instytucję, jeżeli jest taka potrzeba, bo jeżeli wynieśliśmy tą hulajnogę, jest w przestrzeni otwartej, nie zagraża innym obiektom, to prawdopodobnie nasza interwencja nie będzie już potrzebna, bo ona się wypali sama z siebie, sobie i właściciel będzie mógł po prostu dalej postępować w celu utylizacji bądź naprawy sprzętu. No ale jeżeli oczywiście właściciel nie jest w stanie, czy osoba, która zobaczy taką sytuację, podjąć działań gaśniczych ani ewakuacyjnych, no to jak najbardziej powiadomić nas, no i czekać, tak? No i oczywiście nie zbliżać się, kiedy już ten pożar się rozprzestrzenia za mocno, nie próbować rozłączać tego napięcia, jeżeli nie jesteśmy pewni, albo już ten kabel, przewód ładowania się pali, jeżeli to był w takim stanie, no postępować bezpiecznie, no nie panikować, na ile się da bezpiecznie, oczywiście bez takiego przeszkolenia, no ale podstawą jest dbanie o to, co mamy w tym domu, żebyśmy nie ryzykowali zakupem czegoś, co jest niebezpieczne już z założenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.